Część druga wielkiego przeglądu long sleeve'ów. Ej, tutaj potencjał był znacznie większy. Tu w ogóle ten kołnierzyk się jakoś totalnie źle układa. Musiałabym to chyba przeprasować, żeby to było tak, a nie tak, nie wiem, o co chodzi. No to jakby włożyć, nie wiem, jak clown wygląda. A, to miał być hit tego haulu. Kolejny zawodnik, taki oto long sleeve. On jest zdecydowanie za luźny. Rę- rękawki fajne, bo długie. Lubię długie rękawki. Long sleeve, jak sama nazwa wskazuje. Takie właśnie powinny być. Nie no, w tej bluzce jestem totalnie zakochana. To jest ta sama co w poprzedniej części. Też z tego takiego najbardziej milusiego materiału na świecie, dosłownie jak kołderka u babci. O! Idealna, właśnie o taki look chodziło. Kolejne podejście do tych bluzek z kołnierzykami. Myślę, że tej opcji w paski mogłabym dać szansę, bo tamta poprzednia była straszna. A, a to może, może? Dajcie znać, bo po prostu ja się strasznie zajarałam na te z kołnierzykiem, więc może po prostu jestem teraz zbyt łaskawa, a wyglądałem mega tragicznie, także jak wyglądam mega tragicznie, to napiszcie.